Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Cześć Wiedźmini i Wiedźminki, ja jestem Justinqa i w dzisiejszym odcinku Wiedźmina wyruszam na bagna niedaleko wsi Sztygary, gdzie mam wykonać zlecenie wiedźmińskie na potwora. Musimy odkryć, co się kryje w tych mrocznych mokradłach. Czy to bestia, magia, a może coś gorszego? Przekonajcie się sami. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, by nie przegapić kolejnych odcinków. Zapraszam do oglądania. Zlecenie Potwór z bagien. Nieopodal, nieopodal wioski Sztygary, tuż obok miejsc, w których wydobywano torf, pojawiła się tajemnicza, zabójcza mgła. Geralt postanowił odszukać źródło trujących oparów. Okej, i jesteśmy już tutaj w pobliżu, yy, gdzie mamy porozmawiać ze zleceniodawcą.
Z daleka od tej mgły, jak wam życie miłe!
No dobrze, no to pogadajmy.
Panie, uważajcie, bo na bagnach potwór siedzi. Kto we mgłę wejdzie, już domu nie zobaczy.
Powiedz coś jeszcze o tym potworze.
Sam go jeno raz widziałem, a i to z dala. Wpierw myślałem, że to człek, ale jak się obrócił, zobaczyłem, że ślepia mu goreją jak węgle, a paszczę ma pełną kłów.
Humanoid, lunarny tryb życia. Hm. Kiedy zaczął atakować?
Z tydzień temu. Wtedy Wojbor zaginął. Niestek i Tomił poszli go szukać. Też nie wrócili. Ja się bojałem. Teraz nikt już na bagna nie chodzi, obóz stoi pusty, a tam taki torf jest, panie, czarny jak smoła, tłuściutki i na opał dobry, i na...
Pasjonujące, ale wróćmy do rzeczy. Zgaduję, że to ty wywiesiłeś w Sztygarach zlecenie.
Ano ja. Dobrze wiedzieć, że ktoś czyta te papiery, bo o kopę jaj zapłaciłem pisarczykowi za pomoc.
Mogę pomóc. Za opłatą.
Się rozumie, za darmo przecie nawet wół pługa nie ciągnie.
No.
Obawiam się, że jestem bardziej wymagający niż wół. Ile konkretnie jesteś gotów zapłacić?
dwieście czterdzieści dwa. Dajmy go do trzystu.
Panie, ja torf kopię, nie złoto. W życiu tyle nie zapłacę.
Okej. Nawet nie przekroczyłam o ten jeden. To tak. O, może.
Tyle to ja nie mam, ale może parę koron mniej was zadowoli.
Już go nosi. Dobra. Tyle?
Oj, dużo sobie śpiewacie za usługi, mistrzu. Ale niechaj będzie, zgadzam się.
No. A co?
No dobrze, to biorę się do roboty. Gdzie szukać tego potwora?
Zacznijcie na południe stąd. Tylko uważajcie, bo nad tymi moczarami wisi teraz jakieś morowe powietrze. Szczypie w oczy, drapie w gardło, ale tak, że udusić się idzie.
Morowe powietrze? Okej, idziemy. Hmm. Wszędzie mgła.
Nie jest zwyczajna mgła, ten zapach. Jakby metaliczny.
Utopce mi tutaj.
O, ktoś nałożył iluzję.
No miecz! Ale kto?
Coś tu jest. Powinienem użyć oka. Tropy były ukryte magią. Robi się ciekawie.
Hmm. No i tu jest ten chłop.
Ślady pazurów są różne, czyli żeruje tu kilka osobników.
Oho. Niedobrze.
Jak tu mam się dostać? W tej chacie? Tu coś leży. Tu, tu. Tam się pali coś. Tu coś się dzieje.
Ciało zgniło prawie do szczętu.
No.
Wygląda na to, że mam do czynienia ze starym mglakiem, który chowa się za iluzją.
Okej, co nam mglaka? O, nie tutaj. Mieciu. Tu jest mglak. Nie ten olej, trupojady. I znak Queen. Quen. Hmm. Czy ja mam coś takiego? Czy w ogóle można mieszać oleje? No dobra. Musimy sobie tu ustawić Quen. Hmm. Tu jest jakiś zapach, ale nie wiem, w którą stronę on się ciągnie. Kitku, bo zaraz mi tu tak naklikasz. Żegnam panią. Przepraszam. Przepraszam za tego niesfornego kitku.
Powinienem użyć oka Nehaleni.
No musisz, bo się zara udusisz. Idź. Wiedźmak, idź. O, coś mi tu warczy. Czy dobrym pomysłem jest wziąć sobie spodnie? To mi tam i tak muszę się... O, ups. Okej.
Fu. Ech. Ale paskudztwo. Nie chowaj tego miecza! Gdzie on jest? Kurczę. Szybko, szybko. E.
Iluzja.
Dobra, idź, idź. Grom. Mglak czarodziej. Iku, uciekaj mi stąd! Uff. Udało się. Kurczę. Mm. Udało się. Miecia, przyniosłaś mi szczęście. Ale nie depcz mi tu. Nie. Mm. Weźmiemy mutagen. Aj, przeciążona jestem. Karabela. Droga pani. O, tu sobie. O! Nie zaglądaj mi do kubka, dobrze? Okej. Idziemy teraz odebrać nagrodę. No ale udało się. Nie spodziewałam się, że to jakoś tak pójdzie mi w miarę sprawnie. Za tym drugim razem.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Gdzie ten bagietnik drugi? Jeszcze ich tu jest.
Jeszcze jeden. Jeszcze tu. A. Okej. Idziemy po nagrodę. Dobra, Lesiu, już nie musisz się niczego bać.
Jakieś wieści?
Kasa. Dawaj kasę.
Potwór zabity, mgła się rozwiała.
No.
Ha, to się we wsi ucieszą. No, zasłużyliście na nagrodę. Proszę i szerokiej drogi.
Moment, dałeś mi mniej niż uzgodniliśmy.
Bo, panie Wiedźmin, ja przez te bestie torfu kopać nie mogłem, a rodzinę trzeba było wyżywić. Ledwie garść koron mi została, a jeszcze nowe narzędzia muszę kupić.
Mm.
Miejcie litość, ja zapłacę, dwa razy więcej zapłacę, ale za tydzień jak się od dna odbije.
Niech będzie, wrócę.
Niech będzie, ale jeśli myślisz, że zapomnę, że ci odpuszczę, to czeka cię niemiła niespodzianka.
Dziękuję, panie Wiedźmin, pięknie dziękuję. Niech wam Melitele w dzieciach.
Weź się lepiej do roboty, masz tylko tydzień.
<laughs> O Jezu, weź się do roboty. No buduj tutaj chatę swoją. Dobra, wrócę za tydzień. O ile ja sama nie zapomnę. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Choć udało się zabić potwora z bagien, zadanie wciąż nie jest zakończone. Mamy jeszcze do odebrania drugą część zapłaty, ale na to przyjdzie czas. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!